O czym to ja mówiłam? O Color Club. To są takie właśnie lakiery, proste buteleczki. Mam trzy kolory, takie dosyć soczyste. Mój ukochany, ulubiony lakier tego roku, tego lata, który po prostu gościł na moich paznokciach cały czas, to Mr. Robinson. Jak widzicie, to jest taki amarant z purpurą, różofiolet, no w różny sposób można go określić. Jest po prostu wystrzałowy, to jest intensywny, soczysty kolor, ja takie kocham, a jednocześnie nie jest tandetny, pasuje na przykład do stylu pin-up. Świetnie, naprawdę, jak zakładam jakieś rzeczy czarne w białe grochy, to ten lakier bardziej mi pasuje niż czerwień. Jest genialny, nakładam go dwie warstwy. Wykończenie ma takie półsatynowe, nie jest błyszczący i to właśnie się bardzo podoba przy takich soczystych kolorach. Natomiast jeżeli jakieś osoby nie przepadają za takim satynowym wykończeniem, to od czego są top cut, prawda? Z moich ulubionych lakierów Color Club tego lata, totalna żarówa, zupełnie inna niż ten wcześniejszy, to Jackie O. Pewnie w kamerze tego nie widać, ale to jest po prostu taki totalnie żarówiasty, różowy kolor, dosyć ciepły, ponieważ ma tam gdzieś w tle jakąś pomarańczę. Jest naprawdę, wejdźcie sobie na blog klubu lakierowego, podam Wam linka tutaj gdzieś i zobaczcie swatche tego, chyba tylko ja ten lakier tam umieszczałam, ale po prostu jest niesamowity. Na pewno sprawdza się latem, no inne pory roku, to zależy od tego, jaki efekt lubicie na paznokciach, ale jest piękna ta żarówa, naprawdę. Jackie O. Bardzo fajny. Trzeci z moich lakierów Color Club, jego używam najrzadziej, ponieważ on najsłabiej kryje. Muszę kłaść trzy warstwy, żeby efekt był taki fajny. Nie było żadnych prześwitów. To jest to Age of Aquarius. Taka zieleń, trochę jakby morska. No po prostu szkoda, że on tak kryje, ponieważ kolor jest rewelacyjny. Wiem, że Essence bodajże miał podobny, może troszeczkę mniej nasycony, troszeczkę ciemniejszy, więc chyba zainteresuję się tym Essence za kilka złotych, bo no taki kolor w ogóle na przełomie lata i jesieni teraz jest moim kolorem numer 1. Mam w ogóle bzika na punkcie tego koloru, więc no chciałabym mieć go częściej na paznokciach. Mam jeszcze Opi. Nie, Opi już pokazywałam. Nie, nie pokazywałam jeszcze Opi. Dobrze, nie pokazywałam jeszcze Opi. To Wam pokażę teraz Opi. Możesz iść. Ja już tak szybko mówię. Dobra, a się spali. Przemek, na dużym gazie na pewno to robiłeś. Ja przypalonego nie będę jeść.
Na małym.
Teraz pokażę Wam moje opiki. Chyba pierwsza w ogóle taka z takich droższych marek, którą zaczęłam kupować. Ona rozpoczęła moją obsesję na punkcie lakierów. Było to w zeszłym roku, w maju bodajże. To jest Get Me to the Time on Time. W ogóle Opi ma... Lakiery wychodzą w Opi tak zwanymi kolekcjami. Ja oczywiście nie przygotowałam się do tego filmiku, zrobiłam go tak troszeczkę na szybciora. Nie przygotowałam sobie, z jakiej kolekcji pochodzi jak konkretny lakier. Na buteleczkach tego niestety nie ma, więc postaram się te informacje uzupełnić tutaj jakimiś tam napisami.
To jest taki siny beż z kroplą różu, dobry do Frencha, naturalny, taki kremowy. Właśnie tak, on nie do końca jest dokładnie kremowy, jeżeli chodzi o wykończenie. Ma jednak takie drobinki, które są widoczne zwłaszcza w sztucznym oświetleniu, ale są one bardzo delikatne, są takie mikroiskierki. O, pokażę Wam ten słynny pędzelek. Opi, bardzo wygodny, świetnie się nim aplikuje lakier. Taki odcień Vampire, że tak powiem. Taka ciemna śliwka z burgundem. To jest chyba kolekcja rosyjska, nie jestem pewna. Chyba tak. Lincoln Park After Dark. Tak szybko mówię, że się już po prostu plączę. Jak widzicie, prawie że czarny, taki właśnie wampirzy odcień. I jeżeli chodzi o ten lakier, to jest po prostu ewenementem, ponieważ ja od wielu lat, teraz już trochę takie odcienie mi się znudziły, ale od wielu lat kupowałam właśnie różne odcienie, różne wariacje na temat tego takiego koloru właśnie. Takiego ciemnego fioletu z burgundem, prawie wpadającego w czerń. I zwykle wiadomo, przy takich ciemnych lakierach są konieczne nałożenie co najmniej dwóch warstw, ponieważ powstają smugi. Wiadomo, że ciemny lakier nie pokryje nam w jednej warstwie tak dobrze paznokcia, by nie było żadnych prześwitów. Ten lakier po prostu zburzył moje wyobrażenie na temat takich właśnie ciemnych kolorów i sposobu ich aplikacji, ponieważ jedna warstwa kryje genialnie, on w ogóle się tak błyszczy niesamowicie na paznokciu. Jedna warstwa, jak już wspomniałam, kryje bez żadnych prześwitów, nie trzeba poprawiać, by efekt był jeszcze głębszy, jeszcze ciemniejszy. Możemy nałożyć dwie warstwy. Niesamowicie się bez żadnego nabłyszczacza dodatkowego genialnie się błyszczy na paznokciu. No jest po prostu świetny. Kolekcja rosyjska, Russian Navy, taki granat. Myślałam, że to będzie kremowy granat. Niestety albo stety ma takie drobineczki. Nie wiem, czy je zobaczycie. Takie fioletowo-różowe. One rozkwitają na paznokciu, zwłaszcza w sztucznym oświetleniu. W takim dziennym świetle on się wydaje na paznokciu dosyć kremowy, taki denim granat. Ale jest ładny, mimo tych drobinek lubię go bardzo, bardzo w ogóle lubię ciemne paznokcie. Teraz może mniej, bo teraz jednak kładę na takie soczyste kolory, ale kiedyś to tylko ciemne paznokcie i no uwielbiam ten granat. Bardzo popularny wśród wizażanek Miami Beat. Taka malina z fioletem, niezbyt intensywna. Troszeczkę nam poskrzypiało, taki no ten pędzelek słynny, legendarny. Już pędzelek. To jest nazwa. I mój ukochany lakier Opi. Dlaczego ukochany? Ze względu na kolor. Po prostu takiej czerwieni szukałam od dawna. W sklepach jest mnóstwo. Praktycznie każda firma ma w swojej ofercie kilka czerwieni. I zwykle one są w różnych odcieniach. Są zimne, ciepłe te czerwienie, bardziej pomidorowe, bardziej takie wpadające w burgund, soczyste, jaskrawe, takie zimne czerwienie. Natomiast takiej eleganckiej, wyważonej czerwieni nie spotkałam do tej pory nigdzie.
Ta czerwień taka właśnie jest. Ona wydaje się w buteleczce dosyć ciemna. Na paznokciu, uwierzcie mi, jest troszeczkę jaśniejsza, ale nie jest taka właśnie jaskrawa, zimna, jak wiele innych lakierów czerwonych. Jest to kolekcja rosyjska, San Petersburgundy, nie wiem, jak to się dokładnie czyta. Jest po prostu rewelacyjna. Swatche znajdziecie też właśnie na blogu klubu lakierowego. O, widzicie, co się zrobiło z pustym. Muszę przykleić. Ale po prostu wybaczam firmie Opi to, że te ich opakowania nie do końca są takie super. Po prostu to tą czerwień. Po prostu ta czerwień pobija wszystko. Jest rewelacyjna. Wszystkim ją polecam. No dobrze, została mi jeszcze tylko jedna firma Orly. Nie wiem, czy to nie jest moja w ogóle ulubiona marka, jeżeli chodzi o lakiery do paznokci. Dlaczego? Jakość tych lakierów, kolorystyka, w ogóle design, wykonanie buteleczki jest prosta, naprawdę. Rewelacyjne są te nakrętki, ponieważ one są gumowe, nic nam się tutaj nie wytrze, świetnie leżą w dłoni, dłoń nam się nie ślizga, nawet jeżeli mamy spocone palce, spoconą dłoń, to ta nakrętka świetnie leży w tych palcach, właśnie nie ślizga się, jak już wspomniałam. Pędzelek też jest świetny, naprawdę. Może nie jest taki świetny jak Opi, ponieważ jest dosyć wąski. Jak ktoś ma wąskie paznokcie, to będzie zachwycony. Ja mam dosyć szerokie te płytki paznokciowe, więc troszeczkę się muszę namachać, ale może nawet i dobrze, że on taki wąski jest, ponieważ tutaj nam wszystkie te zakamarki ładnie dotrze, nic nam tutaj nie ubrudzi. No co z tego, że trzeba się troszeczkę namachać. No ale myślę, że fajny jest ten pędzelek. Bardzo lubię, bardzo lubię firmę Orly. Nie wiem, czy nawet najwięcej nie mam lakierów z tej marki. Na pewno teraz jak pojadę na targi, bo planuję sobie wypad do Warszawy w październiku. To jest chyba drugi weekend października na targi, żeby właśnie zaopatrzyć jeszcze w kilka lakierów, bo dosyć dawno ich nie kupowałam. To nie wiem właśnie, czy generalnie nie zostanę po prostu przy stoisku Orly, coś kupując. No pewnie tak. Dobrze, to pokazuję Wam te kolory, bo nam się obiad spali. Szarość, jest to Mirror Mirror. Piękna szarość. To ma taki fajny wisiorek. Do komórki, czy tam nie wiem do czego. Lustereczko takie. Na pewno robiłam swatch i jest na blogu klubu lakierowego, więc zapraszam do obejrzenia zdjęć moich paznokci. To jest ten pędzelek. Śliczna szarość. Tej wiosny modne były niesamowicie wszelkie mięty, seledyny, więc Agnieszka by nie była sobą, gdyby też się nie zapatrzyła w takowy kolor. Ja kupiłam Orly Gumswap. Troszeczkę jest za chłodna ta zieleń. Wolałabym jednak bardziej wpadającą w taką miętę. Essie ma taki kolor właśnie, jak patrzę na swatche dziewczyn, to Essie myślę, żeby całkowicie trafiło w mój gust, ale ten seledyn też jest bardzo przyjemny.
On z kolei ma taki śmieszny błyszczyk na breloczku. Tylko tak, to była kolekcja wiosenna. Te lakiery troszeczkę za bardzo są kredowe, mogą robić smugi, więc trzeba nałożyć na pewno dwie warstwy, no ale dwie warstwy fajnie kryją i już generalnie nie ma problemów. Dazzle, taki metaliczny, lustrzano-srebrny lakier. No troszeczkę ma tych drobinek, jednak są one widoczne. Dalej szukam takiego gładko lustrzanego, srebrnego lakieru. Chociaż nie wiem, kiedy ten zużyję, bo one są wielkie, one mają 18 ml. Zobaczcie sobie. Fajne w takim sezonie właśnie zimowym, karnawałowym. Gorgeous. Ten lakier faktycznie jest wspaniały. Zobaczcie, on jest taki róż opalizujący na fiolet. Nakładany solo, tylko dosyć cienką warstwą, taką niezbyt kryjącą pokrywa paznokcie, więc trzy warstwy są niezbędne, by pokryć paznokieć. I wtedy te paznokcie są takie różowe i tak fajnie opalizują taki ultrafiolet. Ale ten lakier świetnie też się sprawdza jako lakier nawierzchniowy, zmieniający inny lakier, który mamy na paznokciach. Na fiolety, granat go nakładam, na róże. No świetnie się sprawdza i bardzo go lubię. Zobaczcie sobie jeszcze raz tutaj nazwę. Czekaj, gdzie ona jest? Tu jest. O. Widzicie? No i chyba ostatni z moich dużych lakierów Orly. Taki fiolecik. On tutaj w tej kamerze troszeczkę tak na niebiesko wygląda. Charge Up. Szukam w ogóle fioletu, który nie ma w sobie odcienia purpury, który nie wpada w róż, w taki delikatny burgund i to jest taki właśnie lakier. To jest fiolet, on tą kroplę niebieskości gdzieś ma w tle i jest po prostu rewelacyjny. I moje ostatnie dwa małe lakierki to są miniaturki. Ja nie lubię w ogóle miniaturek, znaczy one są fajne, ponieważ no, mamy więcej kolorów, ale one są niewygodne. Z drugiej strony takiej wielkiej pojemności, jak 18 ml też, kiedy my to zużyjemy? Jeżeli nie jesteśmy jakimiś tam manikiurzystkami, nie malujemy komuś innemu paznokci, po prostu taki lakier nam będzie leżał i leżał. Znaczy one są bardzo trwałe, przez kilka lat możemy w sumie je używać, no ale no, taki lakier 18 ml, nie wiem, kiedy go zużyję. Miniaturki są lepszym wyjściem, ponieważ no, na krótszy okres czasu nam starczają, nie zdążą nam się tak szybko znudzić, ale z kolei są dosyć niewygodne.
Mają krótką
Tą rączkę od pędzelka. Na ogół pędzelek też jest troszeczkę mniejszy niż w takich większych wymiarach. I w ogóle jeżeli chodzi o miniaturki Orly, to na przykład ta Hype. Gdzie tu jest nazwa? Już Wam pokazuję. Bardzo mnie rozczarowała, ponieważ na zdjęciach w internecie był to bardzo ładny fiolet, właśnie z kroplą takiego burgundu, takiego różu w tle, ale fiolet. Tutaj w tej buteleczce jednak jest taki już bardziej właśnie burgundowy, ale nadal jest też fioletem. Na paznokciu w ogóle już jak jakiś burgund wygląda.
I aplikuje się strasznie. Musiałam chyba nałożyć, ja go tylko raz użyłam. Użyłam go we Wigilię zeszłego roku. Byłam strasznie wkurzona, ponieważ bardzo długo wysychał. Musiałam nałożyć 3 warstwy, ponieważ absolutnie nawet dwie nie przykryły mi tych wszystkich prześwitów, które się zrobiły. Bardzo długo wysychał i w ogóle ten kolor na tych paznokciach był zupełnie inny niż w buteleczce. To w ogóle ten lakier mnie strasznie rozczarował. Chociaż słyszałam, że w większym wymiarze ma inną jakość, troszeczkę inny kolor. No, jestem strasznie ciekawa, czy faktycznie tak jest. Druga miniaturka Orly to jest It's Up to Blue. Taki metaliczny turkus, Blue Lagoon, coś takiego. Świetny na lato. Opalizuje się na różne kolory. Ten ma lepszą konsystencję, lepiej kryje, no tak jak te duże wymiary. No dobrze, to lakiery Wam pokazałam. Tak szybko jeszcze Wam pokażę. Ozdób do zdobienia paznokci już Wam nie pokazuję, ponieważ no to by nam troszeczkę czasu zajęło. Pokażę Wam tylko tak, mam jeszcze takie farbki do zdobień. Też kupiłam u Dobrej Rady. Nie ma sensu kupować większych pojemności, ponieważ one wysychają. To są farbki wodne. Niebieska, biała była, to jest srebrna, czarna. To jest chyba złota, tak, złota, czerwona i mam jeszcze żółtą. Szybko Wam pokażę stempelki. Też kupiłam to u Dobrej Rady. To jest stempelek do zdobień. To jest ta taka deseczka, czy tam, nie wiem jak to się nazywa, do ściągania nadmiaru lakieru z płytki. Chociaż ja wolę używać jakichś kart. Kart jakichś magnetycznych, kredytowych, starych, czy jakieś takie karty są z apteki. I pokażę Wam moją płytkę, tylko ona jest widać niedomyta, bo po ostatnim zdobieniu i to jest płytka Konada. Więc od razu z góry Wam przepraszam za to, że jest taka brudna. To są różne wzorki. Też rzadko używam, ponieważ niby to jest płytka Konada, ale no nigdy wzorek mi się dobrze nie odbił. W całości. Zawsze jakieś takie były niedorobienia. No dobrze, no to wszystko. Pokazałam moje lakiery, tutaj te stempelki. Mam nadzieję, że film Wam się przyda. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć, pa.